L województwa wielkopolskiego. Wjedzie ze stacji Kołobrzeg do Poznania Głównego. Pozdrawiam mechanika za to RP1. Manewry siódemki do składu TLK Wydmy. Pierwszy kurs. Dzień, pozdrawiam mechanika za 5 RP1. TLK Pirat w tle i TLK Wydmy. Odjeżdża, pozdrawiam mechanika za takie RP1. Pozdrawiamy! Ponownie pozdrawiam mechanika za takie kolejne RP1. Wiele RP1. Pozdrawiamy! Pozdrawiamy po raz kolejny. Ale super skład. Odjeżdża TLK Pirat. Fajnie. Fajnie, do tego, do... Nie wiem gdzie, ale zaraz się dowiem. Do Bielska-Białej Głównej, I guess. I ma sigmowe czeskie wagony w składzie. Jak każdy wie.
Sigma, czeskie wagony. Czeski wagon combo, nikt mi nie powie, że nie jest. Wagon bagażowy i rowerowy Sigma i wagony drugiej klasy.